Lekcja patriotyzmu w wykonaniu strumieńskich gimnazjalistów. W ławkach uczniowie, którzy zastanawiają się nad znaczeniem słów hymnu polskiego.
Aniu, jak ty dokończysz swoją linijkę refrenu? Marsz, marsz Dąbrowski.
Marsz, marsz w stronę słońca, ku szczytom gór na szlak, a może w rejs ku tajemnicom oceanów i mórz.
I niespodziewany zwrot akcji, międzypokoleniowa wymiana.
No bardzo ładnie.
W miejscach zajmowanych do tej pory przez uczniów zasiadają radni gminy Strumień kończącej się kadencji.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy się przyjaźnimy, bo wtedy potrafimy zgodnie myśleć lub twórczo się różnić.
Krótki spektakl przygotowany przez Waldemara Krzyśka niósł ze sobą ważne przesłanie. Tyle wiemy o sobie, ile nas sprawdzono. Przytaczano podczas uroczystości słowa polskiej noblistki Wisławy Szymborskiej.
Każdy przecież może odnaleźć dziecko w sobie.
Polska to moja obsesja.
A historia?
Pod takim hasłem spotkali się podczas uroczystej sesji.
Zobaczmy, jak historia... Słowo mocne, bo w słowniku ono jest różnie interpretowane, nawet jakiś taki świr, tak to nazwijmy umownie, nie? Ale jest namiętność, pasja, coś takiego, co rzeczywiście ogarnia człowieka, otacza umysł, no wszystkie działania. No mamy tu paru takich ludzi, którzy rzeczywiście wykazują się obsesją na punkcie Polski, małej ojczyzny, czy drugiego człowieka. Takie słowa musiałem powiedzieć, że zniknął pan od polskiego, przeminął pan od polskiego, że mnie już też tu nie ma. To daje świadomość przemijania i daje świadomość tego, co jeszcze w życiu można zrobić, czy trzeba zrobić.
Tych, którzy w sposób szczególny przyczynili się do rozwijania swojej małej ojczyzny, nagrodzono. Burmistrz Anna Grygierek i przewodniczący Rady Miejskiej Czesław Greń wręczyli statuetki zasłużonych. Łącznie otrzymało je 14 osób i dwie instytucje. Pan Stanisław Gabryś za zaangażowanie na rzecz poprawy życia mieszkańców i wizerunku sołectwa Bąków.
Zapraszam pana do naszej klasy.
Pan Józef Orawski za działalność dla społeczności lokalnej, a w szczególności na rzecz OSP w Bąkowie.
Interesowną działalność dla społeczności lokalnej, w szczególności na rzecz Ochotniczej Straży Pożarnej w Bąkowie. I zapraszam kolejnego ucznia do naszej.
Pan Bogusław Staniek za działalność na rzecz sołectwa Drogomyśl.
Pan Bogusław otrzymuje wyróżnienie za bezinteresowną działalność na rzecz sołectwa Drogomyśl. Miejsca w naszej klasie. Pan Jan otrzymuje pracę z młodzieżą
Pani Irena Fajkier za działalność w organizacjach społecznych i pracę z młodzieżą.
Jest to zwieńczenie jakiejś mojej pracy po tak długich latach, bo już długo czynny udziału nie biorę. Byłam społecznikiem, przede wszystkim z młodzieżą dużo pracowałam, w klubie pod Pająkiem w Pruchnej. Zawsze mnie to pociągało, młodzież, która była aktywna, która zawsze, zawsze się skupiała razem i to mnie zawsze jakoś fascynowało.
Pan Władysław Kumorek za działalność w Ludowym Klubie Sportowym 99 Pruchna i propagowanie sportu wśród młodzieży.
oraz propagowanie upowszechnianie sportu wśród dzieci i młodzieży. Zapraszam.
Pan Jan Wacławik za działalność na rzecz środowiska pszczelarskiego.
Pani Agnieszka Gawron-Gaszczyk za pracę z chórem szkolnym Canzonetta.
Śpiewaczego wśród dzieci i młodzieży.
Docenienie tej pracy przez społeczność, w której mieszkam i którą od dziecka naprawdę bardzo mocno szanuję, i docenienie mojej pracy przez ludzi, dzięki którym właściwie robię to, co robię. Naprawdę ogromne wyróżnienie dla mnie, chyba największe, jakie udało mi się do tej pory uzyskać. W chórze wyrosłam, od małego byłam w chórze, zawsze byłam w chórze. Nie było właściwie miesiąca, <laughs> żebym nie przynależała do chóru albo do dziecięcego, albo potem do lutni. Także no jest to moje życie od samego początku.
Pani Zofia Nowok za działalność na rzecz Polskiego Komitetu Pomocy Społecznej oraz Polskiego Związku Emerytów, Rencistów i Inwalidów. Pan Franciszek Pietroszek za działalność na rzecz środowiska pszczelarskiego. Pan Hieronim Dziędziel za działalność w szczególności na rzecz OSP w Zabłociu. Pan Janusz Ustaszewski za działalność dla społeczności lokalnej, w szczególności na rzecz LKS Orzeł Zabłocie. Pan Czesław Mika za pracę społeczną na rzecz środowiska lokalnego, a w szczególności za pracę przy budowie kościoła filialnego w Zbytkowie. Pani Zofia Popielarz za działalność na rzecz Koła Gospodyń Wiejskich w Zbytkowie. Chór Ave w Pruchnej za krzewienie kultury śpiewaczej i muzycznej. Polski Komitet Pomocy Społecznej Zarząd Miejsko-Gminny w Strumieniu za działalność charytatywną i promowanie wolontariatu. Pan Henryk Sosna za wielowymiarową aktywność społeczną, twórczą i organizacyjną.
Sprawia mi swoistą, szczególną satysfakcję, że znalazłem się w takim zacnym gronie. No jest to chyba bodziec do dalszej walki z tym, co przed nami. Wyzwań jest bardzo dużo.
Po raz pierwszy w historii do Strumienia trafiły dwie cieszynianki. Srebrną w tym roku otrzymał pan Marian Górnik za promowanie wolontariatu i działalność charytatywną, a złota trafiła do pana Krzysztofa Wójtowicza, długoletniego dyrygenta chórów w Strumieniu.
Dziękuję pani burmistrz i byłym burmistrzom i naczelnikom. Dziękuję panu przewodniczącemu rady i jego poprzednikom oraz radnym obecnej i poprzednich kadencji.
Burmistrz Anna Grygierek oficjalnie podziękowała radnym za kończącą się kadencję. Podczas uroczystości wystąpił chór Szkoły Podstawowej i Gimnazjum w Strumieniu Canzonetta, którego wieloletni dyrygent Krzysztof Wójtowicz został w tym roku odznaczony honorowym laurem Złotej Cieszynianki.